Ja nie wiem, dlaczego sobie tak założyłem, że zawsze tak zaczynam od tego load game, ale może, może chciałem za każdym razem, żebyście usłyszeli to Resident Evil, które ja musiałem zawsze słuchać, jak sobie włączałem konsolę po raz drugi. To nie było tak, że you have once again entered the survival, the world of survival horror i bym nie usłyszał Resident Evil. W każdym razie jesteśmy teraz w bardzo ciekawym momencie, ponieważ wiem, że czeka nas dosyć e, ciekawa rzecz. Walka z wąszem. Szlag by to trafił. To nam nie będzie potrzebne, więc chowamy to tu. To nam będzie potrzebne, więc zostawiamy to tu. I teraz pytanie, co ja biorę ze sobą? Czy to będzie... Yy, shotgun? Nie, to nie będzie shotgun, to będzie... E, to będzie bazooka. I to będzie... Mm, shotguna zostawiamy chyba. Tak, to sobie wezmę. I wezmę sobie paczkę amunicji tej explosive. Gdzie jest explosive? Jest, explosive. Bo nie wiem właśnie, czy tą kwasową sobie zostawiać na jakieś inne spotkania, czy nie. Chyba na wsze... A, a, nie wiem. Niech będzie, jedną, jedną tą... Jedną... A nie, zaraz, przecież mogę to, mogę to pomieszać i będzie... O właśnie, i tak zrobię, właśnie tak zrobię. Czyli biorę wszystko. Gdzie tu jest jeszcze? Acid rounds, dobrze. I teraz tak. To... Do śr... E? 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 To tak nie się nie robi? Z tego co pamiętałem, to w Residentach było tak, że można było całą amunicję władować do tego, ale może, może, może faktycznie, może się mylę ja. Co ja tam wiem o świecie? Niech będzie, tak zostawiamy. Mam pięć miliardów rzeczy, ale tak, to się przyda. Za pierwszym razem, rzecz jasna, jak grałem, to w ogóle nie miałem pojęcia, że tam w tamtym pokoju mogę się czegoś takiego spodziewać, więc szedłem na ślepo. Ogólnie wiele rzeczy w tej grze robiłem na ślepo i <laughs> to, to, to nie pomagało. To ani trochę nie pomagało. Tak to przynajmniej teraz jestem w miarę gotowy i wiem mniej więcej, co mnie czeka, coś tam pamiętam, nie? I mogę się przygotować. A kiedyś nie było tak prosto. Dobra, lecimy do wąsza. Wąż jest niemiły, wąż jest zły i ma bardzo ostre kły. <laughs> To nie tak to szło. <laughs> W każdym razie on jest tu.
Ah. Czy ja wziąłem jakieś... Wziąłem, dobra. Bo jakbym nie wziął jakichś leczałków, to by było trochę słabo. Bo wąż może mnie ugryźć, a jak mnie ugryzie, to będzie, no... No... Ciężko w sumie. Dość, tak. You have used the shield key. No, tak, to są tylko te jedne drzwi. Discard, yes. Okej, ja może... Może już? Może już? W razie gdyby była taka potrzeba. Wąsza da się ominąć, ale jest to trudne. Więc będę próbował, ponieważ tak. Czy to była amunicja? Nie. To nie była amunicja, ale gdzieś tu pamiętam, że leżała amunicja. Może tam? Nie. To źle pamiętam. W takim razie tu nie ma żadnej amunicji i... To wąż! Okej, um... Olać, olać wąsza, olać wąsza. Olać, ola... Nie, nie, shut the fuck... No! No! Ah, shit! Fuck! Już jestem otruty. Damn it! Fuck you, snake. Seriously. To jest amunicja, to jest amunicja. Okej, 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 okej. Bierzemy amunicję, bierzemy amunicję. O. Okej. Mm. No, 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 no. Oh, shit. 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 No, snake, don't, don't follow me. No, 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 no. Don't come here, don't come here. Fuck you, fuck you, fuck you. Okay, okay. We'll take, we'll take. Yes, I will take. Ah, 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 ah. Don't come here, wąż! Ah, I'm pretty much dead. Shit. Fuck you, snake, fuck you, snake. Ah. Ah. Udało się. Ale wąż mnie ugryzł. This is bad. Tak jak mówiłem.
Am I poisoned? Give me the serum.
Ale oczywiście Jill jak zwykle nie ma specjalnie pod górkę i tajemniczy ktoś ją podniesie i zaniesie ją do save pointa, ponieważ tak. Krzysztof nie ma tak łatwo. Krzysztof ogólnie ma przesrane w tej grze.
Ale cóż poradzić. Jakoś mo- mogłem wziąć Chrisa, żeby ten, dać sobie większe wyzwanie i tak dalej, ale nie, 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 nie. Miałbym odpuścić pokazanie wam tak legendarnych tekstów jak
Barry! Barry?
jak Jill, the master of unlocking, albo You were almost a Jill sandwich i inne takie. Dobra, to w takim razie możemy schować bazukę, bo jednak nam nie będzie potrzebna. Ehe. Tak. I amunicję do shotguna też. No i co? Lecimy z tym. Ech, tam, gdzie trzeba lecieć. Poszło i tak lepiej niż sądziłem. Wąż mnie prawie zagryzł, ale było ok. Mogłem co prawda próbować z nim walczyć i w sumie wyładowałbym wtedy amunicję i może by mnie tyle razy nie ugryzł, kto wie. Czy ja dobrze idę? Fuck, no, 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 no. Czy ja dobrze idę? Ja chcę iść... Yy... God damn it, dlaczego na tej mapie nie ma yy, strzałki? Gdzie ja jestem? Ja chcę strzałkę widzieć. Nie, tu będę szedł naokoło, pójdę górą. Górą będzie zdecydowanie szybciej. Tak sądzę, chyba? Mam nadzieję. Bo jak nie, to się wkurzę. Ale z tego co pamiętam, to górą ogólnie jest jakoś tak mniej zawiło, mniej się kluczy i się idzie z punktu A do punktu B trochę szybciej mimo wszystko. No i co? Po tym jak może nie tyle pokonałem Wonsza, co wyminąłem Wonsza i zabrałem mu ostatni crest. Eee, lecę ta... A, to jest ten zombie. Ja, jasne, że mógłbym go zabić. W każdej chwili mógłbym go zabić, ale po co mam marnować cenną amunicję na tego jednego zombiaka? No po co? Po co? Po co? Po co? No właśnie. W ten sposób należy myśleć, że po co? Dobra, lecimy. Mówiłem, że górą będzie szybciej, przynajmniej tak mi się wydaje. Tu zaraz wej- przejdę tym korytarzem, zejdę na dół po schodach i jesteśmy u celu. Trochę sobie co prawda narobiłem biegania tym, że się otrułem u, u wąsza, bo jak, jakby mnie wąż nie ukąsił, to bym nie był otruty i bym nie, nie musiał startować stamtąd, tylko po, po prostu wyszedł tak i by nie było biegania. No ale tak jak mówiłem, Jill ma easy mode i, i może shotguna sobie wziąć, bo Barry ją tam ratuje. Eee, jak ją wąż ukąsi, to po prostu robi się teleport i I już, jest zdrowa. Krzysztofem jest tak, że do Krzysztofa przychodzi Rebeka e, i wtedy Rebeką się trzeba przebiec po serum, tak jak Jill biegała do tego, po serum dla, dla Richarda. Dobra, wszystko zrobione. No i co? Chwilowo opuszczamy e, posiadłość. Tam w tej posiadłości jest jeszcze kilka e, pokojów, które nie zostały zwiedzone, ale one do, dopiero otworzą się, jak stąd wrócę z fucking hell, nie chciałem tego czytać, tylko chciałem położyć ten ptyczek. Okej, okej. Tam generalnie gdzieś na końcu jest do znalezienia klucz, z którym będę musiał później wrócić do posiadłości i posiadłość przeszukać w zasadzie po raz drugi. Okej, tu na górze jest coś potrzebnego. To jest korbka. Jop. Więc muszę przesunąć. Tym razem już muszę wymyślić, żeby to przesunąć, bo inaczej gdybym... Fuck, ale Jill, dlaczego ty tak bardzo nie chcesz tego przesunąć? Ja bym chciał to przesunąć, żebym, żeby to było... O, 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 właśnie. Teraz dobrze i teraz chyba to przesu... No god damn it, czy nie możesz przez to przejść? Taki urok, no cóż, dobra. Teraz już przesuniesz. Fuck. Ciężko wcelować tak, żeby ona dokładnie... O, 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 o! Dobrze. Dosięgniesz? Dosięgniesz, doskonale. I mamy korbkę. Korbka będzie potrzebna do kilku zagadek, tak na dobrą sprawę. Nie tylko do jednej. Czy tu coś leży? Ja z tego co pamiętam... Nie? Ja pamiętam, że tu leżał Ink Ribbon. Źle pamiętam? O kurde, może źle pamiętam. Tak też się zdarza, nie? Dobra, i lecimy tu. Aha, psy, dobrze pamiętałem. Stąd mogę sobie wziąć ziele i czerwono... O! Jeszcze nie, dobra. Weź, wezmę sobie czerwone ziele jeszcze i zmieszam. Zastanawiam się, czy drugą taką mieszankę też zrobić, czy na razie to zostawić tu. A, wezmę. Myślę, że będę miał miejsce. Mam nadzieję, że będę miał miejsce. Jedno, jedno zielone mogę zostawić. Tak, tak, tak strategizuję dlatego, że po pierwsze e, nie mogę później tego zostawić. Później to już mogę tylko wywalić w, w skrzynce.
Więc czasami opłaca się w niektórych miejscach po prostu zostawić, że w razie jakbym akurat gdzieś tam był, no to tutaj będzie leżeć i na mnie czekać. Eee, ale z drugiej strony jak wezmę, no to właśnie mi zawala miejsce w ekwipunku. Jeśli po drodze coś tam będę potrzebował, no to o, here we go. O, drugi. Jedziemy ich. Jeden zdechł. Fuck. I jeszcze ostatni. O.
This is Brad. STARS Alpha Team. Please respond. What the hell? Is nobody out there?
Brad, this is Jill.
This is Brad. STARS Alpha Team. Bravo Team, it doesn't matter. Anybody answer me. This is Brad.
Brad? Brad!
Radio jest zepsute. Tak czy inaczej, ja musiałem tą grę przechodzić kilka razy, żeby skumać się, że jak mi to pika, to znaczy, że muszę wejść do menu i pacnąć sobie o, o, niebieskie ziela. To jedno niebieskie ziele sobie wezmę. Combine, pick. I to jest mieszanka e, tego, czerwo... Fuck. To jest mieszanka czerwonego, zielonego i niebieskiego. I to jest generalnie najlepsza leczałka w grze, bo to ten truciznę niweluje e, i całą, całe życie odnawia. Także jest, jest cool. Tu jest mapa. Oczywiście, że wezmę, bo to się przyda. Nawet sobie zerknę. Fuck no. E, także na początku jak ja grałem, to w ogóle e, nie wiedziałem, że tam coś mi pika. Skąd, skąd, ja, skąd ja miałem wiedzieć, że ja mam odebrać, wejść do menu i odebrać to radio? Skąd? Powiedział mi ktoś? Kiedyś gry były trochę inne, co? Jakoś tak trochę bardziej kryptyczne, trochę mniej Hey, your radio is picking up signal. Go to the menu and click on the radio button to, uh, use the radio. Do it now! Nie było tak. Było inaczej. To jest dziura, w którą trzeba ten korbkę wsunąć i przekręcić kilka razy i tadam! I woda się wypompuje.
No i zrobione. Ta informacja o tym, że woda e, po przeciwnej stronie leci, wydawałaby się być taka nieistotna strasznie, ale jednak jest istotną informacją. Jak się później okaże, ale o tym, o tym zdecydowanie później. Dobra. Lecimy. Oh shit, snakes! Snakes! Oh, it's a snake! It's a badger, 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 mushroom, mushroom, ah, snake, snake, oh, it's a snake. Wę, węże są generalnie w miarę niegroźne, bo, bo sobie tylko tak pełzają i w zasadzie, ale ciężko je trafić, więc lepiej je po prostu wymijać. Okej, tu są psy, tylko że mało słychać przez wodę. Eh, told you. O, dwa psy. Ale spoko, poradzimy sobie. Trzymamy je na odległość. No, zrobione. Hej, to jest woda, która właśnie spływa. To jest istotne. No bo właśnie, bo coś tam jest za wodospadem. No bo jak żeby nie było, żeby za wodospadem coś nie było, prawda? Tu za to nie ma baterii, tak. Trzeba tą baterię będzie znaleźć, ona też będzie dosyć istotna w którymś momencie. A tu coś wisi, czy mi się zdaje? No przysiągłbym, że tu coś wisi. Czy to ja mam brudny monitor? <laughs> Nie wiem. Okej, whatever. Lecimy dalej. Otwieramy bramkę. I tu też są psy. Tu też są dwa niebieskie, to sobie jedno wezmę. Shit! No, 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 please no. Okej, okej. Trzymamy na odległość. Oh shit! No, no! Fucking hell! No, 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 no. Ja wiem, że to jest oszukiwanie, takie przeładowywanie, ale fuck you. Okej. Shit! Shit! Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. No, don't. Uh. Uh, okej. Tylko raz mnie tam drasnął, spoko. A było przez chwilę gorąco. Okej, z tego co pamiętam, to już jestem blisko. Albo dobra, to jedno zostawię. Czy, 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 czy nie? Nie, tam zostawię. Co się będę. O, tu są jeszcze zielone, nie zauważyłem ich. Dlaczego? A, bo one tak się zlały z tym.
A, okej, ważne, że zauważyłem w ten sposób. W razie potrzeby je później zmieszam, jakbym potrzebował miejsca. A jak nie będę potrzebował miejsca, to spoko loko. Póki co lecimy korytarzykiem i wchodzimy tam, gdzie znaleźć się musimy. Do takiej szopy? Sam, sam nie wiem, co to jest w sumie ta szopa. Tu też są niebieskie chwaściory. I gdzieś, czy tu jest, czy tu jest save? Tak, tu jest save, dobra, dotarliśmy. Nie było specjalnie ciężko. Jestem raczej w dobrym stanie zdrowia. To jest amunicja. To się przyda na pewno kiedyś. Dobra, to jest spoko, tu nic nie ma. A na wyrku coś? Nothing special, okej. No to co? A, tu jeszcze na tym, na, na stoi spray. Dobra, to odkładamy. A może nie? Może nie odkładamy? Nie, no odkładamy. To też odkładamy. Wszystko odkładamy. Okej, done. E, korbka chyba też będzie w miarę niepotrzebna. Mm, to też. Ugh. I bierzemy ink. Co my tak mało, mało mamy ink ribbonów? Nie no, w sumie jeszcze trzy. Spoko, myślę, że damy radę. Ale jak widzicie, sejwowanie zbyt często w tej grze no, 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 bo jak w którymś momencie stwierdzicie, że nie macie ink ribbonów, to wtedy jest ból. Dobra, ale mamy jeszcze dwa w zapasie, więc myślę, że mogę sobie pozwolić na save. Save'ujemy. No, jest dobrze. Wonsz pokonany, przeszliśmy do szopy. I teraz w kolejnym odcinku pozostaje zwiedzić szopę, ten guardhouse, czy whatever. Do zobaczenia.